Witam Was na czytaniu pod tytułem Co chce Ci przekazać Twój ród? Do wyboru malachit, kwarc różowy i kryształ górski. Zaczniemy od zielonego kamyka. As pentakli. Coś, co wiązało się dla Ciebie z dużym przytłoczeniem, z wieloma obowiązkami, może przynieść efekt, rezultat finansowy, który zakładałaś wcześniej, lub przyniesie rezultat to, w co wkładałaś się już długi czas, to nad czym pracowałaś. W Twoim polu pojawią się dwie możliwości. Może to być połączenie nauki z pracą albo dodatkowa praca, która wiąże się z częstymi wyjazdami, z wykonywaniem czegoś manualnie albo z jakimś miejscem, gdzie jest tworzona w jakiś sposób nowa forma rzeczywistości. Może to być także jakiś projekt artystyczny, w którym główną rolę gra mężczyzna, albo mężczyzna w jakiś sposób tym zarządza. Twój ród chce ci przekazać, że wyrównuje się kobieca energia lub zmienia się podejście do finansów, do stabilności wśród kobiet z twojej rodziny. W twojej rodzinie może być czas świętowania, jakieś oficjalne uroczystości, które wiążą się z wyjazdem.
Hmm, tak. Dobrze, dziękuję za pierwszy wybór i przejdziemy do kwarcu różowego. Co chce Ci przekazać Twój ród? Jakaś sytuacja nie zmienia się dlatego, że nie pozwalasz, by to się zmieniło. Może jest coś nieodpuszczone w Twoim życiu? Może to być jakaś sprawa rodzinna, która Ci nie daje spokoju. Mogą to być jakieś ciężkie przeżycia związane z chorobą, ze śpiączką, ze stratą bliskiej osoby. Twój ród chce Ci przekazać, że jakaś zmiana jest nieunikniona i powinnaś dać sobie przestrzeń na akceptację tego, co przyjdzie. Zmiany te mogą być niewygodne i hmm, wymagające wychodzenia ze strefy komfortu. Ostateczny wynik doprowadzi do pewnego oczyszczenia. Dużo wielkich arkan.
Zmiany, zmiany, które nadejdą, mogą spowodować, mm, że znajdziesz nowy sens albo nowy cel i zostanie on wybrany na podstawie rozumu albo przeszłego doświadczenia. Może cię w tych wyborach wspierać rodzina, przyjaciele lub mężczyzna, który jest przy tobie. I będą ku temu sprzyjające okoliczności, by sytuacja rozwinęła się jak najlepiej dla ciebie. Dobrze, dziękuję za ten wybór i przejdziemy do kryształu górskiego. Co chce Ci przekazać Twój ród? Jakaś osoba, na której Ci zależy, wyjdzie Ci naprzeciw. Zmieni się sytuacja, która doprowadziła Cię do rozczarowania albo przyniosła Ci wiele negatywnych emocji. Może chodzić o relacje lub o miejsce pracy. W Twojej rodzinie pojawi się dziecko. Mogą odbywać się jakieś uroczystości związane z dziećmi lub z młodą parą.
W jakimś projekcie albo w relacji możesz uzyskać wsparcie. Możesz znaleźć osoby, które mają podobne zainteresowania. Jeśli chodzi o relacje, to pomoc przy dzieciach jakaś ze strony rodziny, przyjaciółki. Możesz powrócić do jakiegoś miejsca związanego z przeszłością albo z dzieciństwem i da ci to pewnego rodzaju uleczenie albo pogodzenie się z przeszłością i wejście w związek z nową energią albo w jakiś projekt zawodowy. Może to zmienić twoje podejście do jakiejś kwestii. Bardzo możliwe, że na nowo rozpali się ten ogień. Tak, dobrze, moje drogie, moi drodzy, dziękuję, że byłyście na czytaniu. No i cóż, myślę, że na tym kończymy. Do kolejnego czytania w takim razie.